W dzisiejszym odcinku podsumowanie tygodnia, a w nim nie może zabraknąć wojna na Ukrainie i sankcje nałożone na Rosję. Zobaczcie, jak Rosja została wyłączona z systemu SWIFT. I dalej, niepewność na rynkach, krach na giełdach w Ukrainie, Rosji i w Polsce. Zobaczcie, jakiego rzędu spadki mieliśmy w ostatnim czasie. Następnie przyjrzymy się resztą rynków światowych, jak one reagowały na tą wojnę. I na koniec ekstra temat niespodzianka, bardzo ważny, oglądajcie nas do końca i zobaczycie, jak Elon Musk pomaga Ukrainie. Witajcie na kanale Świadome Inwestowanie. Ja jestem Marcin i zapraszam Was serdecznie do oglądania tego odcinka. Zanim przejdziemy do tematu, jeszcze krótkie przypomnienie. Jeśli podobają się Wam filmy, które specjalnie dla Was tworzę na tym kanale, możecie polubić ten kanał, kliknąć dzwoneczek, czy też zasubskrybować. Dzięki temu pomoże mi to w rozwoju tego kanału i tutaj większej wartości, którą obiecuję dawać w następnych odcinkach. I też będziecie na bieżąco informowani przez YouTube o nowych odcinkach, co jest bardzo istotne. Pamiętajcie proszę również o pozostałych profilach. W momencie nie mam czasu nagrywać materiałów na YouTubie, na Facebooku, Instagramie czy też Twitterze. Dostajecie nową porcję wiedzy ze świata informacji czy też ciekawych analiz. Także również pamiętajcie, że każda z przedstawionych tutaj opinii nie jest poradą inwestycyjną, a jedynie tylko i wyłącznie moją subiektywną opinią, więc ty i tylko ty proszę dokonuj własnej analizy i weryfikacji. Jeśli to akceptujesz i tylko to akceptujesz, zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia tego odcinka. I czas na pierwszy temat, który przygotowałem dla Was, którym jest niestety wojna na Ukrainie i sankcje nałożone na Rosję, wyłączenie Rosji z systemu SWIFT. Jak wiecie, zapewne w ostatnim czasie wybuchła wojna na Ukrainie. Coś, czego większość z nas zapewne pamiętało jedynie z lekcji historii. Dlatego nie mogłem o tym nie wspomnieć w dzisiejszym odcinku, ponieważ tematyka kanału, jak wiecie, jest czysto temat odnośnie inwestowania na rynku akcji i kryptowalut. Skupię się właśnie dzisiaj na rynku akcji i na rynku giełdowym, żeby pokazać Wam skutki tego konfliktu, jak właśnie wyglądały względem tych rynków. Także Tutaj nie mogłem y, dawki tutaj informacyjnej, krótkiej dla Was nie przygotować, bo jak wiecie, od kilku dni trwają właśnie działania zbrojne Rosji na terytorium Ukrainy. Putin jest zdeterminowany do odbudowania dawnego Związku Radzieckiego. Zobaczcie, jakie materiały właśnie z jego choćby wystąpienia tutaj pokazywane były upubliczniane. Zobaczcie, że oni zbudowali tak naprawdę Ukrainę, która nigdy nie była suwerennym krajem, a jest tutaj bolszewicką Rosją. Proces ten rozpoczął się w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Zobaczcie dalej, no jak zakłamana może być to błąd gorszego niż błąd, rozpadek. Także jak widzicie, Putin nie pogodził się z rozpadem Ukrainy, dąży do właśnie odbudowania tej pozycji Związku Radzieckiego na mapach historycznych w chwili obecnej. Dąży do tego podporządkowania, jak wygląda sytuacja na Białorusi, a tak wygląda sytuacja w tym momencie w ostatnich chwilach na Ukrainie. Także możecie zobaczyć, że tutaj to, to jest właśnie prezydent Ukrainy, który wystosował właśnie orędzie kilkukrotne już właśnie na pomoc. Także zobaczcie, sytuacja tutaj jest momentami, czołgami właśnie do miasta wjeżdża, wjeżdżają często Rosjanie i tak jak widzicie, ta suwerenność Ukrainy, która była gwarantowana przez tutaj ten traktat na mocy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, gwarancję bezpieczeństwa, gdzie broń atomowa została rozbrojona Ukraina po rozpadzie Związku Radzieckiego. Na terytorium Ukrainy było tysiąc osiemset strategicznych głowic jądrowych, sto siedemdziesiąt sześć balistycznych rakiet. Zobaczcie, jaka tutaj masakryczna ilość, także to trzecie po Stanach Zjednoczonych i Rosji arsenał atomowy na świecie był. Jak wiecie bądź nie, została rozbrojona Ukraina, podpisała tutaj w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym właśnie porozumienie tych krajów y, trzech, czyli Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych i Rosji, które, z te, y, które na mocy tego traktatu właśnie mm, obiecały, że nie będą naruszać terytorium właśnie Ukrainy, suwerenności, a w momencie użycia głowic nuklearnych przez któregoś właśnie z nich to będzie właśnie przesyłana pomoc dla Ukrainy. Mimo wszystko, jak wiecie, Rosja tutaj te wszystkie ustalenia złamała. Czas na drugą część tego tematu, czyli sankcje nałożone na Rosję i wyłączenie Rosji z systemu SWIFT. Zobaczcie, tutaj przygotowałem dla Was artykuł. Zaczniemy od pierwszego tematu, czyli sankcje nałożone przez przywódców Unii Europejskiej. Europa odpowiada Rosji sankcjami. Pakiet dotyczący pięciu sektorów. Europejscy przywódcy zatwierdzili pakiet potężnych i ukierunkowanych sankcji wobec Rosji, które maksymalny wpływ na Rosję i na jej gospodarkę i elity polityczne ma, mają być właśnie ukierunkowane na te sektory.
Tutaj możecie dostrzec, co to są za sankcje. Opierają się one na filarach. Pierwszy z nich sektor finansowy, drugi sektor energetyczny, trzeci sektor transportowy, czwarty kontrola eksportu i zakaz finansowania eksportu i wreszcie polityka wizowa. Także jak widzicie, Europa zaczęła jednym głosem tutaj mówić dość tego terroru, bo jak wiecie, Putin najechał Ukrainę, kraj suwerenny, twierdząc, że nigdy nie była Ukrainą, bo została zbudowana, jak wam pokazywałem wcześniej w wystąpieniu, z Rosji bolszewickiej. Nie jest to człowiek, który może decydować o tym, czy to ten kraj słusznie, czy niesłusznie po rozpadzie Związku Radzieckiego został suwerennym krajem odłączonym od Rosji. Następny temat, zobaczcie tutaj, który dla Was przygotowałem artykuł. Kanclerz Niemiec wszystkim rosyjskim bankom wyłącza system SWIFT, o co bardzo długo właśnie walczono, Niemcy się opierały, bo jak wiecie, właśnie nie tylko Niemcy, ale też Francja, czy też Włochy mają interesy z Rosją, robią te interesy i te wszystkie represje również uderzą w te kraje. W nas również jako Polska też ceny gazu, które właśnie Unia Europejska jest uzależniona częściowo od dostaw właśnie z Rosji. pięćdziesiąt procent około tych dostaw gazu cały czas jest w Unii Europejskiej, także to stopniowo tylko i wyłącznie będzie można te dostawy zmniejszać, ale nie od razu. Także większość tych przywódców Unii Europejskiej jest tego świadoma, że są oni uzależnieni częściowo od Rosji, więc nie mogą nakładać wszystkich represji, ale jak widzicie, już sięgnąno nawet na system SWIFT, także mam nadzieję, że to wszystko zmusi tego szaleńca, bo nazwijmy rzeczy po imieniu szaleńca, żeby właśnie ogarnął tą politykę, którą prowadzi i zakończył wszystkie działania militarne, które prowadzi na terytorium Ukrainy. Jeden teraz z najciekawszych tematów dla Was, dla inwestorów, czyli krach na rosyjskiej giełdzie. Kurs Gazpromu załamał się. Rosyjski indeks R T S na dwudziestego czwartego lutego, mówimy, tracił o czterdzieści osiem procent spadku. Inwestorzy błyskawicznie odwrócili się od giełdy w Rosji. Także możecie przeczytać i zobaczyć, jak największe spółki Rosji, czy typu Rosnieft pięćdziesiąt osiem procent, Sberbank pięćdziesiąt siedem procent, czy Gazprom pięćdziesiąt trzy procent traciły. Tak sam indeks, zobaczcie, zniżkował na dwudziestego czwartego luty. Częściowo oczywiście mieliśmy odreagowanie, co będę starał się Wam pokazać w późniejszych materiałach, ale tak czy siak, no, potężne tąpnięcie tutaj rynku rosyjskiego. Zobaczcie również tutaj w Polsce nie było pozytywnie, bo krach na Po napaści Rosji na Ukrainę i początek wojny W I G spadł około jedenaście procent, bo jak wiecie, to się dzieje wszystko na granicy polskiej. Także W I G dwadzieścia spada około jedenaście procent, wyceny tutaj też spadały poszczególnych spółek, o czym informowałem Was na Twitterze. Tutaj dwudziestego czwartego wyprzedaż akcji na G P W. Poniżej znajdziecie zdjęcia obrazujące legendarne kupuj, wyleje się krew, miało miejsce w tym czasie. Większość inwestorów mogła posiłkować się tym wszystkim. Zobaczcie, Asbis dwadzieścia osiem procent po tym, jak się mówiło, że ma interesy właśnie tutaj na wschodzie, Biomet Rubin, Mabion czy też reszta, dalej Wam zaraz pokażę. Spadki na mBanku, zobaczcie, Rafako, dalej lecimy. <clears throat> Próbujemy tutaj przerzucić jeszcze chwilkę dosłownie. O, zobaczcie, Gazprom około trzydzieści procent, to wszystko tutaj zrobiłem na aplikacji X T B, gdzie mam konto założone. Jak możecie zobaczyć, nawet P Z U czy C C C traciło w granicach dziesięciu, a spółki ukraińskie czy rosyjskie traciły względem tego, jak widzieliście, około czterdziestu nawet procent, czy też trzydziestu, jak widziałem, miało to około trzydziestu, co miało to miejsce na Kernel spółce ukraińskiej. Także zapraszam Was serdecznie również do śledzenia Twittera, gdzie na bieżąco rzucam dla Was newsy ze świata i odnośnie czy rynków kryptowalutowych, czy też akcji. Przyjrzeć się największym indeksom giełdowym na świecie. Zacznę od najważniejszego indeksu według mnie S and P pięćset, czyli pięćset największych spółek w Stanach Zjednoczonych. I zaczynam dla Was podsumowanie w przeciągu tego tygodnia, jak wyglądały wyceny największych spółek giełdowych w Stanach Zjednoczonych. Na samym początku widzicie, Microsoft traci, zyskuje, przepraszam, ponad dwa procent, traci dwa procent ponad Apple, Google na nieznacznym plusie, również Facebook niecałe dwa procent, Amazon na nieznacznej korekcie, Tesla traci około osiem procent, czy też Nvidia niecałe dwa procent. Dalej przejdźmy szybko tutaj sektor finansowy, jak widzicie nieznaczne straty Mastercard ponad procent, czy też niecałe trzy procent, J P Morgan i Financial i tutaj Bank of America oczywiście e, traci. Także healthcare, tak jak widzicie, też mieszane, ale tutaj bardziej pozytywnie poza Johnson and Johnson i Pfizer. Także możecie dostrzec, że też energetyczne spółki ExxonMobil na nieznacznej też korekcie, a Chevron, jak widzicie, pięcioprocentowy zysk. Jak to wyglądało na przełomie dzisiejszego dnia? No widzicie, wszystko zaczyna odbijać. Już w piątek większość spółek zaczęła wyciągać choćby z warszawskiego parkietu, czy też tych rosyjskich, o których mówiłem, które zaniżone. Oczywiście nie wróciły do swoich pierwotnych korekt, ale możecie dostrzec, że zaczęły znacznie tutaj zmieniać wyceny. Także na przełomie tygodnia już sprawdzam dla Was, jak wyglądało to odnośnie spółek indeksów światowych. Tak jak możecie dostrzec, tutaj w pierwszej kolejności Chiny Na przełomie tygodnia potężne tąpnięcie na Alibabie, trzynaście procent straty odnośnie tego konfliktu na Ukrainie, Rosji i Chin, które jak wiecie bądź nie właśnie sprzyjają Rosji. Tutaj zobaczcie, większość spółek no niestety traci. Dalej Wielka Brytania, jak możecie dostrzec, mieszane odczucia, ale też widzicie te większe spółki w większości tracą, jak choćby AstraZeneca, Lidl, H S B C czy Unilever. Zyskuje natomiast Rio Tinto czy Diageo. I reszta spółek, zobaczcie, moim zdaniem też dość negatywnie. Następnie Kanada, Royal Bank of Canada traci około niecały procent, czy też Shopify zyskuje dwa procent, także też mieszane nastroje. Jak to wyglądało w przeciągu dnia, pewnie będzie zupełnie inaczej. No zobaczcie, jest zielono, jest zielono Wielka Brytania, jest zielono Irlandia, Kanada, a w Chinach też tutaj mamy do czynienia z pozycjami pozy-, wzrostów, nie tylko strat, Alibaba nieznacznie tylko traci. Także spółki odbijają, jak widzicie, w większości, jeśli chodzi o rynki światowe, a jak sytuacja wygląda na Forexie, na parach walutowych, to już Wam pokazuję. Zaczniemy sobie na samym początku omówienie od najważniejszej pary walutowej, przynajmniej najpopularniejszej, czyli dolar, euro do dolara. Możecie dostrzec potężne tąpnięcie. Zobaczcie, jaką mieliśmy tutaj olbrzymią, e, olbrzymi zjazd po tym wszystkim, jednak dolar jest uważany za safe haven, jak i frank również. To są dwie waluty, które są właśnie w czasie wojny niepokoju uważane za te najbardziej bezpieczne. Dalej zobaczmy, jak sobie tutaj radził choćby, e, choćby tutaj dolar do funta brytyjskiego, czyli funt brytyjski do dolara, dokładnie tak to miało być, przepraszam najmocniej. Zobaczcie, też olbrzymie tąpnięcie mieliśmy w ostatnim czasie związane z tym konfliktem, co sprzyja dolarowi. I krótkie tylko zerknięcie, safe haven mówiłem, no to nie może zabraknąć złota. Zobaczcie, jak wywindowało właśnie złoto tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, ten poziom mieliśmy przekroczony i tutaj żeśmy się cofnęli w ostatnim czasie, ponieważ rynki już zaczęły odrabiać, te złoto też się cofnęło. Jest szansa, że tutaj jeszcze dobrniemy, ponieważ jak wiecie, konflikt jest cały czas aktywny, cały czas są niepokoje wśród inwestorów, także jak najbardziej widzicie, złoto kiedyś tutaj mówiło, określało się bitcoina cyfrowym złotem, jednak złoto tutaj prawdziwe, ono przechowuje wartość w czasach, gdy mamy niepokój na świecie. No właśnie, jak tam cyfrowe złoto Bitcoin do dolara, zobaczcie. Tutaj również mieliśmy wyhamowania trzy tysiące pięćset, około te poziomy i jak mówiłem tutaj na trzy tysiące sześćset zawsze się uruchamiali kupujący, którzy wyciągnęli. W tym momencie będziemy atakowali poziom cztery tysiące. Jeśli go tutaj przebijemy, jest szansa tutaj w te poziomy, będziemy mieli szansę tutaj wzrostów i jak dla mnie poziom tutaj, te poziomy będą kluczowe w momencie przebicia tych poziomów, dopiero możemy myśleć o odwróceniu sentymentu.
Na koniec dla Was przygotowałem ekstra temat dla tych najbardziej wytrwałych widzów, czyli jak Elon Musk pomaga Ukrainie. W sobotę Elon Musk, szef firmy SpaceX, który, który dostarcza internet za pośrednictwem konstelacji satelit, o taką możliwość zaapelował wiceminister Michał Fedorow. Jak widzicie, odpowiedź Elona Muska była błyskawiczna. Starlink to telekomunikacyjne satelity przeznaczone do dostarczania internetu i działają one na orbitach o wysokości pięćset pięćdziesiąt kilometrów, czyli dość niskich. Jak widzicie, Elon Musk od razu tutaj na ten apel odpowiedział, także większość ludzi tutaj pomaga jak może w tym konflikcie Ukrainie i wszyscy my jesteśmy sercem z ludźmi, którzy tutaj tam walczą o swoją wolność i swoją niezależność. Dobrnęliśmy w tym momencie do końca. Dziękuję Wam serdecznie za bycie razem ze mną i oglądanie kolejnego odcinka Świadomego Inwestowania. Niestety tematem dzisiejszego odcinka musiał być to temat tylko jeden. Musiałem poruszyć go ze względu na barbarzyństwo i hańbę, jaką okryły się władze rosyjskie, atakując inny kraj, który jest tak naprawdę krajem suwerennym tylko i wyłącznie dla własnych pobudek. Same rynki, jak widzieliście, zaczęły powoli odrabiać to tsunami, które przeszło przez giełdę w chwili rozpoczęcia wojny, która trwa już od kilku dni. I jak widzicie, wszyscy pomagają i są solidarni z Ukrainą w tych ciężkich czasach. Dziękuję wszystkim jeszcze raz za oglądanie tego odcinka i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości będę miał dla Was lepsze informacje. Myślę, że każdy mógł wyciągnąć dla siebie część informacji, część wiedzy. Także na dzisiaj to już wszystko. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie proszę zostawić łapki w górę i zachęcam również do dzielenia się komentarzami, jakie następne filmy byście widzieli, o jakiej tematyce, czy co chcielibyście zmienić na tym kanale, który jest właśnie tworzony z myślą o Was. Jeśli macie jakieś pytania, nie zapomnijcie podzielić się nimi w komentarzu. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!